Witam serdecznie. Powrócił sezon 5 i dostaliśmy nowego bohatera. Sneferu, bo o nim mowa, jest barbarzyńcą frakcji Mroku. Pochodzi z rodziny Księżyca, która dostaje bonus za jednego lub dwóch bohaterów. Jest to odpowiednio 50 lub 75% szans na zmniejszenie o 24% obrony przez dwie tury i zadanie 196 punktów obrażeń od wody przez okres dwóch tur. Przeciwnikowi zadającemu postaci obrażenia od umiejętności specjalnej, czyli ten, który nas atakuje, dostaje minus 24% do obrony na dwie tury oraz 196 obrażeń od wody na dwie tury. I jeśli umiejętność specjalna przeciwnika pokona tę postać, szansa wynosi 75 lub 100%. W zależności oczywiście od tego, czy bohater będzie jeden czy dwóch z danej rodziny. No i oczywiście członkowie tej rodziny mają korzyści w etapach sezonu 5. Posiada też umiejętność pasywną, która polega na tym, że ma 70% szansy na wykonanie następujących akcji po rzuceniu przez tę postać umiejętności specjalnej, czyli zadanie 70% obrażeń wszystkim przeciwnikom oraz rozprasza ostatnie wzmocnienie możliwe do rozproszenia u wszystkich wrogów. No i to jest zarówno bardzo fajna rodzina, jak i bardzo fajna pasywka. One całkiem ze sobą też dobrze korelują, ponieważ dostaje przeciwnik obrażenia, plus z rodziny jest szansa na obrażenia od wody. To pasywka odpala się dosyć często, więc myślę, że jak najbardziej warto. Posiada 809 ataku, to jest całkiem dobry wynik, 791 obrony, tu obrona jest dosyć niska i 1557 punktów życia, no i te punkty życia wydają się bardzo fajne. Szybkość many jest wolna i zadaje 415% obrażeń celowi. No okej, można powiedzieć, że trochę snajper, natomiast nie do końca, ponieważ tutaj ta kolejna część umiejętności będzie istotna. Atak przechodzi kolejno po wszystkich wrogach sąsiadujących z trafionymi nieprzyjaciółmi. Czyli można powiedzieć, że no działa tak samo jak Kufu. Tak samo jak Kufu jest wolny, ma te obrażenia silne. Natomiast jeśli któryś z rywali jest pokonany, no to nie pójdzie to po wszystkich, tylko tych, którzy sąsiadują, więc nie zawsze będzie w stanie uderzyć wszystkich, czasem uderzy na przykład tylko jednego. Dodatkowo, wszystkie trafione cele nie mogą otrzymywać wzmocnień ze statusu przez okres 5 tur i otrzymują 250 punktów obrażeń za każdą próbę nałożenia wzmocnienia. No i to jest kolejna fajna rzecz. Także każdy z tych celów, który dostanie czy bezpośrednio, czy tym łańcuchem, nie może przez 5 tur otrzymać żadnych wzmocnień ze statusu. I jeśli chce takie wzmocnienie nałożyć, no to za karę otrzyma 250 punktów obrażeń za każdą taką próbę. Więc tutaj nie ma żadnego limitu, jeśli chodzi o ilość tych wzmocnień. Sprawdźmy, jak wygląda po przełamaniu. I przy podwójnym przełamaniu będzie zaczynał regenerując 420 punktów zdrowia przez okres 6 tur. I oczywiście w bitwach z wieloma falami efekt będzie się odświeżał na samym początku każdej kolejnej fali. Gdzie bym taką postać widział? No właściwie można powiedzieć, że wszędzie. Na pewno będzie bardzo dobrą konkurencją dla Kufu, więc możemy go na pewno zobaczyć w obronie. Będzie się go też raczej fajnie używało w ataku. No ale królem chyba będzie jednak szturmów. Da radę też na podbitych ulepszeniach, na krwawych jatkach. Jeśli uda się go załadować, no to jest szansa na to, że po prostu wyeliminuje całą drużynę. Albo przynajmniej bardzo mocno ją obije. Natomiast no to już pytanie, czy byłaby odpowiednia drużyna, w której mamy szansę na takiej krwawej jatce go załadować. Z jakimiś, czy z odpowiednimi oddziałami many, czy z postaciami w stylu kostiumowej Sif, czy Brontesa, którzy tej many troszeczkę nam dodają. Myślę, że będzie można go właściwie wykorzystać wszędzie. Dajcie znać, co o tym myślicie. A teraz zrobimy sobie kilka losowań. Brakuje mi tu jednego coina, żeby zrobić 4. Natomiast no 3 myślę powinny wystarczyć. Raczej nie liczę na to, że uda się go dostać.
No i kto na start? Snycer. Super. Lecimy dalej. Jarif. I na sam koniec Reketre. No okej. Bez szału w tych losowaniach, ale mam nadzieję, że w waszych pójdzie lepiej. Powodzenia!